Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Marii po orędziu. trzydziestego września dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przychodzą do Was z rozkazu Trójcy Świętej. Wzywam Was do modlitwy w jedności za ludzkość i za synod, mający niebawem mieć miejsce. Wzywam Was do modlitwy za wszystkich rządzących narodami. Wzywam Was do modlitwy za każdego z Waszych braci, zwłaszcza za tych, którzy żyją w duchowym oddaleniu od Boga. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, czy chcecie trwać w pokoju? Postępujcie zgodnie z Bożą wolą. Pokoju wewnętrznego nie macie tylko odczuwać, musicie nim żyć. Jest to pilne, żebyście odróżniali znaki czasów od tego, co jest wywoływane przez człowieka, wykorzystującego technologię w zły sposób. Ziemia się trzęsie w różnych miejscach. Płyty tektoniczne są w ruchu w tej chwili. Słońce wysyła rozbłyski ku ziemi, wywiera wpływ, dosłownie ingeruje w ziemię i silne trzęsienia ziemi wstrząsają tą planetą. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, wzmacniajcie swój układ odpornościowy. Nowa choroba pojawi się z większą siłą. Jako ochronę stosujcie olej dobrego Samarytanina. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, uważajcie. Pomagajcie sobie nawzajem w obliczu objawów choroby. Układ oddechowy jest bardzo atakowany w tych i przyszłych chwilach. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, wyprodukowaliście narzędzia zagłady, groźniejsze od tych istniejących wcześniej, aby wykorzystać je przeciwko samej ludzkości. Narzędzia zagłady o wielkim zasięgu, stanowiące wielkie zagrożenie dla człowieka, śmiertelną broń.
Mocarstwa wykorzystują tę broń przeciwko swoim braciom, nie wiedząc, że pewne wielkie mocarstwo posiada broń, która unicestwia wszystko, czego dotknie, i spowoduje, że jego nieprzyjaciele się wycofają. Wielkie przerażenie nadchodzi w środku wojny i powoduje utratę życia tysięcy osób. Pył spowoduje śmierć. Umieśćcie w drzwiach domu medalik świętego Benedykta jako ochronę. Jednakże tym, co powstrzyma nieprzyjaciela duszy i jego sługi, jest czystość w człowieku. Stan łaski jest niezbędny. W przeciwnym razie trudno wam przyjąć, w dosłownym tłumaczeniu osiągnąć ochronę, która pochodzi z naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa oraz od naszej Królowej i Matki. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Musicie trwać w stanie gotowości w obliczu wydarzeń. Stosujcie sakramentalia, nie zapominając o noszeniu, w dosłownym tłumaczeniu stosowaniu szkaplerza. Módlcie się, dzieci. Módlcie się za Nowy Jork. Módlcie się pilnie. Módlcie się, dzieci. Módlcie się, ażeby wielka potęga Najwyższego was podtrzymywała. Módlcie się, dzieci. Módlcie się za Argentynę. Jest w niebezpieczeństwie. Módlcie się, dzieci. Módlcie się za Amerykę Środkową. Nadciąga trzęsienie ziemi. Błogosławię was, święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, Zawsze miejmy pewność Bożej ochrony. W tym celu jest pilne, żebyśmy przybliżali się bardziej do naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Oddajmy się naszym umiłowanym archaniołom, archaniołowie Boży, obrońcy i posłańcy, Boże światło i lekarstwo. Bądźcie naszym ratunkiem i wsparciem w każdym czasie. Prosimy Was, ażebyście przed tronem Trójcy Świętej wznosili nasze modlitwy, aby człowiek władzy nie zaszkodził więcej ludzkości, lecz aby nasze życie toczyło się w pokoju i miłości bratniej. Amen. Niech każdy z nas, będąc sługą Pana, zachowuje wiarę, nadzieję i miłość w najwyższym stopniu. W obliczu mających nadejść zapowiedzianych wydarzeń odpowiedzią jest wiara, wiara, wiara. Amen. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne. trzydziestego września dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.